Nazywam się Marcin Ciszak, prowadzę firmę, pracownię tapicerską Matu. Wykonuję zawód tapicera. Ten zawód wykonuję już 15 rok. Firmę założyłem 4 lata temu wraz z żoną. Pracownia tapicerska nie składa się tylko z tapicerów, lecz też ze szwaczek, które wykonują różnorakie pokrowce, narzuty do wykończenia po prostu mebla. Jesteśmy firmą usługową, czyli wykonujemy meble na indywidualne zamówienie, czyli pod klienta, tak jak sobie klient zażyczy. Są to renowacje, są to nowe meble, po prostu meble ze zdjęcia, tak jak klient chce, tak robimy. Robiliśmy różne rzeczy, czyli zaczynając od żaglówek, po jachty, po przyczepy kempingowe, takie nietypowe rzeczy, no niespotykane w zwykłej tapicerce.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Skrzypczak i pracuję w zawodzie tapicer. Akurat u nas w zakładzie zawsze robimy coś ciekawego, ciekawe rzeczy. Na pewno jest to o wiele bardziej interesujące niż takie seryjne meble, zawsze na <clears throat> indywidualne zamówienie. No i zawsze po skończeniu takiego mebla jest satysfakcja, że po prostu fajnie, fajnie to wyszło. To, co potrzebuje tapicer do codziennej pracy, to jest przede wszystkim zszywacz tapicerski, podstawowe narzędzia takie jak młotek, śrubokręt, nożyczki, kombinerki, coś takiego.
W dzień dzisiejszy mamy 6 uczni. Mamy 4 w pierwszej klasie, jednego w drugiej klasie i jednego w trzeciej klasie.
Pracujemy nad częścią narożnika, tak zwaną pojemnik. Składa się on ze stelaża, ze sprężyn, z pianki i materiału obiciowego.
Z pilśni, jak widać.
Jest lekki zawód, nie jest jakaś tam męcząca praca czy coś takiego i no podoba mi się to na przykład, że ze starych mogę zrobić renowację, że wygląda to jak nowe.
No, mocne strony tego zawodu to jest właśnie zróżnicowanie, czyli to nie są meble typu kanapa, fotele, tylko no po prostu rzeczy rzadko spotykane. Słabe strony, wiadomo, no, wnoszenie mebli, bo też tą usługę wykonujemy dla klienta.
Zajmujemy się w tej chwili renowacją starego fotela zabytkowego, który będzie odnawiany.
Tapicer przede wszystkim powinien posiadać umiejętności manualne, cierpliwość.
Przede wszystkim.
Praca tapicera jest pracą nienormowaną, to nie jest 8-godzinna praca. Zarobki tapicera są uzależnione od jego umiejętności. Dobry tapicer dobrze zarabia. No wiadomo, wszystko przychodzi z czasem.